Słońce tego lata nas przyzwyczaiło, że świeci od rana. Nie inaczej jest dzisiaj. Jesteśmy w malowniczej miejscowości. Salon BMW. A kupujemy dzisiaj, no oczywiście, że BMW. Opony słabiutkie. No ale przejechało chyba 180 tysięcy kilometrów na tych oponach. Poprzedni właściciel tyle przejechał. Auto ma 183 tysiące, 2015 rok. Te opony chyba od nowości. Nie nadają się już do niczego. Podobnie hamulce. Przód, tył. Wszystko do wymiany. Ale cena ciekawa. Później wam pokażę.
Jazda próbna w samotności. Sprzedawca jak zwykle niezbyt zainteresowany jazdą próbną. Dał kluczyki. Mówi, możesz jechać. Ile chcesz. Dokąd chcesz. A tam w oddali salon. Naprawdę tu ładnie. Cena na placu taka jak widać. Cena w internecie i realna cena 13 889. No i czekamy. Jak się pewnie domyśliliście, klienta dzisiaj nie ma. Transakcja jest taka, że po auto przyjechaliśmy sami, bez klienta. Mieliśmy auto obejrzeć i dać znać, czy auto jest ok. Jeśli tak, klient będzie puszczał przelew i wtedy będziemy mogli auto odebrać. Auto serwisowane tylko w BMW, bezwypadkowe, nielakierowane. Miało jednego właściciela, formalnie dwóch. Pierwszym właścicielem był autosalon, właśnie ten, w którym jesteśmy przez krótki czas. A normalna praktyka w Niemczech. Potem osoba prywatna do 2017 roku. A jak widzicie, auto już na tablicach, cenie może później. Powiem tylko, że płatność jest w drodze. Mamy godzinę 13:18, płatność jest w drodze, ale zdecydowaliśmy się, że nie będziemy czekać tutaj w salonie na to, aż przyjdą pieniądze, przyjdzie przelew. Tylko jedziemy do hotelu, przenocujemy się i zobaczymy. Niemcy są tak mili, że bez płatności dali nam auto, żebyśmy mogli sobie pojechać do hotelu samodzielnie. Spotykamy się z nimi może jeszcze dzisiaj, ale pewnie tak będzie, że zobaczymy się jutro między 8 a 9, jak pieniądze przyjdą. Oby jak najszybciej.
No jak widzicie, autko już zaparkowane na parkingu hotelowym. Idziemy odpoczywać i czekać na przelew. Albo czekać na przelew i odpoczywać. No i mamy nowy dzień. Nową pogodę. Lekko zachmurzone niebo i trochę chłodniej. Nową bieliznę, nową koszulkę, czyste zęby. No i jedziemy do salonu zobaczyć, czy doszedł przelew i skończyć transakcję. No dobra. Ostatnie spojrzenie na widoczki. Dokumenty odebrane. Nerka, którą zostawiłem w zastaw również. Możemy jechać. Kierunek Wrocław, gdzie klient odbierze to piękne auto.
Maurice Ravels Bolero mit Jubelstürmen bedacht in der Münchner Philharmonie am 13. Juni 2013. Theodor Currentzis leitete die Münchner Philharmoniker und das war die Philharmonie in BR Klassik. 11 Uhr.
No i ostatni meldunek dzisiaj, już z trasy. Jedzie się wyśmienicie, chociaż nerka trochę pobolewa. Musiał Niemiec sporo wypić wczoraj na moje konto. No ale czego się nie robi dla klientów. Jak wspomniałem, jedzie się wyśmienicie. Niedługo będziemy we Wrocławiu. Klient odbierze tam auto, o którym już chyba wszystko wiecie, bo we wcześniejszych wejściach było wszystko powiedziane. No jak czegoś nie wiecie, to pytajcie. Postaramy się odpowiedzieć na pytania, które pojawią się w komentarzach. Tymczasem bywajcie. Do zobaczenia.